Dramatyczne informacje z kopalni Rydułtowy. Nie żyje jeden górnik, drugi wciąż jest poszukiwany. W czwartek, jedenastego lipca, w kopalni Rydułtowy miał miejsce tragiczny wypadek. Doszło do silnego wstrząsu, w wyniku którego czterdziestu górników zostało uwięzionych tysiąc dwieście metrów pod ziemią. Niedawno informowano, że z dwoma z nich nie ma kontaktu. Teraz potwierdzono, że jeden z nich nie żyje. Jak poinformował prezes Polskiej Grupy Górniczej Leszek Pietraszek, jeden z górników nie żyje, a druga osoba jest wciąż poszukiwana. Szczegóły zdarzenia są wciąż niejasne, a sytuacja na miejscu jest dynamicznie monitorowana. Tragedia w kopalni Rydułtowy. Nie żyje jeden z poszkodowanych górników. Wstrząs w kopalni Rydułtowy na Śląsku, który miał miejsce w czwartek, jedenastego lipca, przyniósł tragiczne konsekwencje. Zmarł jeden z poszkodowanych górników, lekarz potwierdził jego zgon, przekazali na konferencji prasowej przedstawiciele Polskiej Grupy Górniczej, do której należy kopalnia. Mamy potwierdzony zgon jednego z naszych przyjaciół, jednego z naszych górników, powiedział prezes Polskiej Grupy Górniczej Leszek Pietraszek. Jak ujawnia spółka, zmarły sztygar zmianowy miał czterdzieści jeden lat i dwadzieścia trzy lata stażu pracy w górnictwie. W kopalni Rydułtowy miał pracować od szesnastu lat. Prezes Polskiej Grupy Górniczej podczas briefingu wyraził żal i złożył kondolencje bliskim zmarłego. Zapewnił też, że rodzina zmarłego uzyska pomoc. Drugi z górników, z którym ratownicy nie mieli kontaktu, wciąż jest poszukiwany. Poszukiwania drugiej osoby wciąż trwają. Mamy tylko przypuszczenia. Szef Polskiej Grupy Górniczej zapewnił, że ratownicy robią wszystko, by odnaleźć ostatniego poszukiwanego i pracują z pełnym poświęceniem. Na dole jest jedenaście ratowniczych zastępów. Dyrektor Biura Produkcji P G G Damian Borgieł poinformował, że zaginiony górnik nadal nie został zlokalizowany, są tylko przypuszczenia, gdzie może się on znajdować. Ratownicy i władze spółki nie tracą nadziei. Idziemy po żywego. Sytuacja na miejscu zdarzenia wciąż jest dynamiczna. Jak opisywał dyrektor, wstrząs w dwóch miejscach poważnie zdeformował wyrobiska. W jednym z nich są odcinki, gdzie prześwit ma zaledwie metr wysokości i ratownicy muszą się czołgać. To znacząco utrudnia prowadzenie akcji.
Sytuacja metanowa jest stabilna, ale ratownicy pracują nad tym, by w miejsce, gdzie pracują, dostawały się większe ilości powietrza. W dalszym ciągu występuje zagrożenie sejsmiczne, jest ryzyko kolejnych wstrząsów. Z tego powodu w ostatnich godzinach zastępy ratowników dwa razy były wycofywane do bazy. Dyrektor Biura Produkcji P G G podkreślił, że akcja ratownicza prowadzona jest na rozległym terenie, bazy ratowników dzieli odległość dwóch kilometrów, dlatego trudno określić, jak długo potrwają ich działania. Idziemy po żywego, oświadczył Damian Borgieł. Dramat na Śląsku. W kopalni doszło do wstrząsu, górnicy utknęli pod ziemią. Do silnego wstrząsu w kopalni Rydułtowy na Śląsku w czwartek, jedenastego lipca o godzina ósma szesnaście w rejonie pokładu siedemset trzynaście. Przygotowywano tam ścianę do wydobycia. Na zmianie rannej przodek wyrobiska nie był drążony, trwały tam prace konserwacyjne, czytamy w oficjalnym komunikacie Polskiej Grupy Górniczej, do której należy kopalnia. W pobliżu miejsca, gdzie doszło do wstrząsu, znajdowało się siedemdziesięciu ośmiu górników. Część z nich wydostała się o własnych siłach, czterdzieści zostało uwięzionych tysiąc dwieście metrów pod ziemią. Natychmiast przystąpiono do akcji ratowniczej. Na miejsce ściągnięto ekipy ratowników, między innymi zastępy z Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego w Bytomiu oraz Okręgowej Stacji Ratownictwa Górniczego w Wodzisławiu Śląskim. W kopalni powołano sztab ratowniczy. Szczegóły i przyczyny tego zdarzenia nie są jeszcze w pełni znane. Są one obecnie badane. Wszystko wskazuje na to, że górnicy zostali zaskoczeni przez niespodziewane zjawisko geologiczne. Wypadki w kopalniach to poważne wydarzenia, które mogą mieć tragiczne konsekwencje. Bezpieczeństwo pracowników pod ziemią jest priorytetem, a każde zagrożenie wymaga natychmiastowej reakcji i skoordynowanej akcji ratunkowej. Wstrząs w kopalni Rydułtowy jest kolejnym przypomnieniem o niebezpieczeństwach związanych z pracą górniczą.